Hi, it's Martin Tyler again.
Oh, what a save! Oh, yes! Breathtaking! Oh, that's tremendous! There it is! Ta! He put the game to bed.
Siemaneczko debeściaki, z tej strony Bora, witam was w kolejnym dniu z urodzin FIFA siedemnaście, czyli standardowo wchodzimy do wyzwania budowania składu. Mamy szósty dzień, kurczę, niestety znowu srebrna paczka, ale zobaczmy, co trzeba spełnić, jakie kryteria, żeby ją zdobyć. Piłkarze tej samej narodowości maksymalnie czterech, ogólna ocena na poziomie siedemdziesięciu, zgranie dziewięćdziesięciu. Dostajemy za to jedną srebrną paczkę zawodników premium. Hmm, zobaczymy. To co, może pójdziemy sobie we francuską drugą ligę albo włoską drugą ligę? Czemu nie? siedemdziesiąt dwa. Tu będzie pewnie dużo Franc-, no siedemdziesiąt dwa, a ja muszę mieć siedemdziesiąt. Tu będzie dużo Francuzów. Więc weźmy sobie na razie innego. Ile on jest wart w ogóle? Może być siedemset. To niewiele. Tego i tego. sześćdziesiąt sześć, troszeczkę tam zaniżę chyba. No ale staram się, żeby Francuzów na razie nie wybierać. Widzę, że tam coś się sprzedaje na transferówce. Ale co to zobaczycie na końcu. <laughs> Z tego względu, że paczka, którą przed chwilą, paczki, które przed chwilą otworzyłem, będziecie widzieć dopiero na końcu. Także debeściaki, mam nadzieję, że zostawicie łapę w górę. A my bawimy się dalej. No dobra, zostawię go tutaj. Hmm. Muszę chyba pierwszego Francuza dać. No dobra, może być. Tu muszę dać kolejnego Francuza. O, o, tysiaka. Hmm, chyba nie. Wyślemy do klubu, a zaczniemy od S P K. siedemdziesiąt jeden. No patrzcie, też jest wart troszeczkę hajsu. Damy innego. No, wydaje mi się, że tu może być teraz problem. No, ale jedźmy dalej, jedźmy dalej, na spokojnie. Ta sama narodowość czterech. Tu jeszcze zobaczymy. No właśnie, tu już mi zaczyna coś nie pasować. Za mało tego overalla będzie. Hmm, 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 hmm. Za mało zgrania.
Dobra, a jakbym tutaj dał Francuza z pierwszej francuskiej, on też będzie raczej tani. Dokładnie. I teraz tutaj Francuza. A tu mam kogoś takiego innego. W sumie on mi nie stworzy zgrania z tym na dole, bo to jest drugoligowiec, ale okej. Na razie mam trzech Francuzów. O właśnie, czekajcie, bo jeszcze ligi... Dobra. To jest wszystko dobra liga. Co mamy tutaj dalej? Belga. Nie, nie, nie. Tamten złoty mi zawyży dos-, dość znacznie ocenę ogólną. Dobra, może być. I co? Tutaj Francuza z francuskiej, nie? A ja go nie mam. To może S P K. No, jest tylko ten. Ile on wart jest na chwilę obecną? Spoko, luz. No i to byle kogo już w sumie wsadzić mogę, bo mam Francuzów czterech. To tutaj sobie wsadzę jakiegoś Turasa srebrnego. Nie ma. A, Szkota? No i może być. Pasuje. Jak ulał. Dobra, wysyłamy. No i zobaczymy, co będzie w tej paczce za dzień szósty. Czyli zostały jeszcze dwa dni i będzie paczka za sto dwadzieścia pięć tysięcy, o ile nie wymyślą czegoś, wiecie, z kosmosu na ostatni dzień. Nie ma tu nic nowego. Dobra, otwórzmy sobie tą paczencję. Trzech rzadkich. Hmm. Może Eve? A jednak nie. Fajnie by było. To jest z japońskiej chyba. Ja go już sprzedawałem. Nie mogłem go sprzedać za pięć tysięcy kiedyś. Nie, Turek to jest. No, wydawało mi się. Mm, ten może być coś wart. Cztery kółka. Trzy się dwa sześćset. Dwa tysiące. Dobra, dwóch Marokańców mi tam wysypało. Ja się z tym pobawię. A wy, debeściaki, zobaczcie sobie te elektrum paczki.
Dobra, debeściaki, na koniec otworzymy sobie, znowu w sumie otwieram przed nagraniem, ale no jak widzicie, za pięć minut się kończą. Paczki z piłkarzami Elektrum Premium. Wczoraj z tej paczki trafiłem Dąbie chyba. Otworzyłem dwie lub trzy takie paczki i trafiłem urodzinowego Dąbie. Te paczki się w sumie zwracają, tak jakby nie było, więc sobie myślę, że dwie, trzy otworzymy, jeśli zdążymy. Lecimy z pierwszą, może coś urodzinowego znowu pyknie, byłoby świetnie. Niestety w tej paczce nic takiego miejsca nie ma. No ale mamy, jak to ktoś już powiedział, najszybszego obrońcę świata. To, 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 to i to na transferówkę. Eee, wyślij na transferową. To chyba wszystko do klubu, nie? Potem sobie to rozdysponuję, żeby po prostu z tymi paczkami zdążyć. Ok, jedźmy sobie z drugą. Do zera licznik. Ile wejdzie? Oprócz tej chyba jeszcze jedna.
Rozbijam tu rundę.
No otwieraj! Znowu nic.
Bo oni są
Popłynąłem ogólnie na Sané i na Nyongu, bo te karty profitu chyba nie przyniosły. Nie patrzyłem jeszcze, bo przed chwilą wszedłem do FIFA, ale no chyba z Ones to Watch nic z tego nie wyszło teraz, ale na razie zachowam. Dobra, ostatnia paczka, no liczmy, że do trzech razy sztuka. Oby. <laughs> Oby. No i ej, proszę cię, dajże coś, dajże. No, sępi się. Elektronicy se, się sępią. Jak widzicie. A Kirby, po co mi on? Ja już go chyba mam nawet. Chociaż nie, bo ostatnio robiłem te kilka zespołów. Srebrniaki na transferówkę, bo sobie to potem posprawdzam. Dokładnie tak. A te karty do klubu. Jak widzicie, nie starczy nam już, już tutaj na nic za bardzo. Więc musimy się cieszyć <laughs> tylko z trzech paczek otwartych. Zobaczymy, co będzie jeszcze jutro. Jeszcze nam zostało kilka dni. Mam nadzieję, że Wam się odcinek podobał, że zostawicie łapkę w górę, napiszecie jakiś komentarz. I co, do usłyszenia w jutrzejszym urodzinowym odcinku z Futa. Trzymajcie się ciepło, miłego wieczoru Wam życzę. Strzała.